Witam, elo, cześć, W czterdziestym czwartym odcinku
Siemanko. Gimby nie znajo.
Dzisiaj zajmiemy się odsłoną Fify, którą kiedy byłem jeszcze sześcioletnim dzieckiem.
Napierdalałem.
FIFA dwa tysiące dwanaście World Cup. Według mnie jedna z najlepszych części Fify, dająca najwięcej frajdy i zabawy z kumplami. No dobra, no to
Zaczynamy!
W studiu Mistrzostw Świata na początku pozdrowienia dla tych, co kupili sobie dekodery. Tu pan sobie kupił właśnie dekoder i drugi pan to pan Strejlau taki, co niedługo już umrze, bo jest stary.
Ale dlaczego ta część Fify jest taka Przede wszystkim dzięki ówczesnym składom drużyn.
wypierdolona?
Tacy piłkarze jak Rivaldo, Cafu, Saviola, Owen czy grający w polskiej reprezentacji Osama Bin Laden sprawiali, że mecze były bombowe i pełne emocji. Ale jest jeszcze jeden bajer, który sprawiał, że granie w tę część Fify było przekozackie. Niektórzy zawodnicy w naszej drużynie posiadali nad głowami gwiazdki, coś na zasadzie oznaczenia ich specjalnych umiejętności lub roli kapitana. Tacy piłkarze potrafili podpalać swoje strzały oraz podkręcać się w taki sposób, że bez problemu siaty z połowy boiska.
napierdalali
Dispossessed. Can you believe it? Another one.
Ponadto podczas sprintu ciągnęła się za nimi swego rodzaju aura koloru koszulki, a podania również miały swoją dodatkową siłę, precyzję i podmuch powietrza podążający za piłką. Grając w tę część dzisiaj mam wrażenie, że to jakiś Galactic Football, a nie FIFA. W ogóle gierce towarzyszy niesamowity klimat Mistrzostw Świata i tutaj serio widać, że grafika to nie wszystko, ale takie spierdolone gimby jak wy tego nie zrozumieją. Wy myślicie, że kurwa znacie gry, co my tutaj pokazujemy? Wy chuja znacie.
Znać grę, a się na niej wychować, nie mając nic lepszego technologicznie ponad nią, to dwie różne sprawy.
W momencie, w którym graliście w Painkillera, BloodRayne'a, FIFA dwa tysiące dwa czy Gothica, do dyspozycji mieliście o wiele nowsze gry, z lepszą grafiką, lepszą mechaniką rozgrywki i tak dalej.
Kiedy my napierdalaliśmy w te gry, były one dla nas szczytem ówczesnej możliwości grafików czy animatorów. Więc skończcie pierdolić już w tych komentarzach, że znajo, bo się do was przejedziemy i wam zapierdolimy bombę z lepy na ucho na rejs pół obrotu.
No dobra, przepraszam. Troszeczkę mnie poniosło. Tak na serio, kocham wszystkie gimby, w szczególności te
wasze małe, słodkie, różowiutkie pindolki.
No dobra, starczy tego odcinka. Na zakończenie kawał. Dlaczego nasza drużyna w czasie mistrzostw jest jak jądra w czasie stosunku? No bo niby bierze udział w całej akcji, ale nigdy nie wchodzi. Siema! W kolejnym maratonie z serii Absurdy G. No i jak wbijecie łapek w górę, to wbija kolejny odcinek maratonu, no to...
pięć tysięcy
No dobra, dzieciaczki, muszę przyznać, że informacje na temat dodatków czy nowych odsłon gier ostatnio zasypują serwery naszej międzynarodowej redakcji. Jednak spośród ponad dwustu pięćdziesięciu tysięcy maili, jakie otrzymaliśmy, największą uwagę zwróciliśmy na wiadomość od osoby o dźwięcznym mailu pussydestroyer sześć dziewięć małpka gmail kropka com dotyczącą rzekomego wycieku z agencji E A Sports.
E A Sports. It's in the
Otóż według informacji od Pussy Destroyera sześć dziewięć, FIFA osiemnaście, nad którą właśnie deweloperzy E A pracują, ma zawierać dość ciekawe dodatki dla polskich graczy. Otóż przede wszystkim, wykorzystując technologię nowo powstałego silnika Hujbite, pod specjalne skróty klawiszowe zostaną zabindowane komendy dla polskich zawodników, takie jak:
Jak strzelasz chuju?
Podaj kurwa chuju.
Sam sobie kurwa podaj i tak byś to spierdolił.
Pierdalaj cwelu.
Jak grasz chuju, chuju graj na lewego, czy popularne sędzia to ty odpierdalasz kurwo.
No podaj, podaj, kurwa! Mówiłem chuju, podaj! Tu kurwa, tutaj podaj!
Oprócz tego będziemy mogli w połowie meczu zagrać minigierkę polegającą na zakradnięciu się do szatni i jakiegoś soczystego pół litra w Finlandii, tym samym poprawiając morale oraz wytrzymałość naszych zawodników, choć tracąc odrobinę na równowadze czy stabilności emocjonalnej.
Wyjebania
No podaj, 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 podaj!
Jednak kiedy zostaniemy przyłapani przez trenera Leo Beenhakkera, to tracimy trzydzieści procent pensji zawodnika, a dodatkowo trener sam musi w pół litra, bo w końcu taka dobra wódeczka nie może się zmarnować, więc stracimy trochę umiejętności taktycznych.
Wyjebać
No ale jednak kiedy uda nam się wyżłopać wódeczkę, to uświadczymy spektakularnej mocy nowego silnika, który idealnie ukazuje bezwładność ciała w stanie upojenia alkoholowego. Mało tego, nawet wykrzykiwane komendy będą brzmiały inaczej i zamiast podaj chuju kurwa dostaniemy
Podaj chuju kurwa.
Podaj, podaj!
A zamiast dostaniemy
Ty chuju!
Ty chuju!
No dobra, to w tym odcinku będzie już koniec. Pamiętajcie ziomeczki, żeby wbijać łapeczki w górę, to wtedy wbiję kolejny odcinek maratonu. Dla uchylenia rąbka tajemnicy powiem, że kolejny odcinek będzie o...
Witam, elo, cześć, siemanko, w drugim odcinku
Gimby jeszcze nie znajo.
Dzisiaj wyłożę wam na ladę analizę trailera FIFA szesnaście, także zaczynamy! No dobra, tutaj mamy pokazany stadion piękny niczym nasz basen narodowy. Nagle pojawia się napis, że E A Sports prezentuje, ale co on nam prezentuje, proszę państwa?
Gówno.
Widzimy zamazaną postać, kapkuje piłką, potem znowu stadion i nagle zbliżenie na sznurówki wiązane przez piękne, smukłe palce i nagle szok! W nowej Fifie będzie można grać dupeczkami. I słyszymy w tle wypowiedzi kobiet. Są one po angielsku, ale jestem tutaj od analizy i interpretacji, także śmiało wam przetłumaczę. Ale najpierw kopnięcie piłki. Cycki podskakują, czyli jest dobrze.
Będą cycki, będzie pompa.
Uśmiechy na twarzach. Poważne miny kobiet wyrwanych z naturalnego środowiska, czyli z kuchni.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
I nagle zbiorowy i słyszymy wypowiedzi zawodniczek.
Złamałam paznokieć. Dostałam okresu. Zapomniałam podpasek. Szczelam focha, nie gram. Cipka mnie swędzi. Dalej to już jakiś bełkot nie do zrozumienia, ale to raczej nic nowego i mamy pokaz piłkarskich umiejętności kobiet. No widzimy, ta pierwsza się o mało nie wyjebała, ale dalej nawet niezła akcja. Twoja stara strzela wolnego i piękne okienko, ale ciekawe, czy umyła swoje w domu. Interesujące, czy będzie cieszynka, gdzie można zdejmować koszulkę. No i w końcu napis FIFA szesnaście dla tych, którzy nie zdążyli ogarnąć. Gra ym, wyjdzie we wrześniu, także gimby nie pograją, bo no bo do szkoły zapierdalają. Witam, elo, cześć, siemanko w czwartym odcinku.
Gimby jeszcze nie znajo.
Dzisiaj zajmiemy się analizą i interpretacją trailera Hellblade, także zaczynamy! Już na początku mamy napis, że ninja znaczy, że będą ninja. Nagle widzimy brudną panią dłubie przy jakimś worku, który oddycha. W tle jakieś dziwne dźwięki, nagle dramatyczne spojrzenie naszej bohaterki i jeb! Ręka zaczyna jej gnić, tak się kończy. Za dużo fapania połączone z wstrzykiwaniem marihuanen. Potem ściemnienie obrazu i nasza bohaterka biegnie, podczas gdy twórcy chwalą się grafiką. Wtem jakaś dziwna twarz mówi do nas z drzewa. Chyba na marihuanem to się nie skończyło. Potem ciemny las, deszcz, znowu jakaś twarz i nagle postać wyciąga miecza. Jak widać, naszej bohaterce pierdoli się w głowie, bo myśli, że jest Wiedźmin Geralt.
Pokaż mi swoje towary.
Ale widzimy nawet nieźle nim macha, uniki, cięcia, jęki, ale przecież ognisko się wypala, obiad nieugotowany. A ta chodzi po jaskiniach, poszukując równouprawnienia. I nagle napis Hellblade i z przykrością stwierdzam, że żadnych ninja nie ma, także sprawa trafia do prokuratury, takie są procedury. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, cześć, pozdrawiam.